e, odpocząć, tachając krasnoluda, tak, to, e, to e, Reinhard stwierdził, że albo krasnolud e, ma trzy nogi, albo to, co opowiadają kobiety o wyczynach krasnoludzkich mężczyzn, musi być prawdą.
<laughs> Coś mi tam urosło.
Potem
No generalnie noga,
Tak, tak pająki na mnie działają?
spostrzegam, że to...
noga ledwie ci się mieści w nogawce, tak ci to wszystko spuchło, tak?
Aha, o, myślałem o czym innym.
<laughs>
Nie wiedziałem, że tak lubię pająki, nie? Myślałem.
Mhm.
Bo ty cierpisz na arachnofilię.
Czy tam cierpię, to raczej pająki powinny mówić, czy one cierpią.
No. Więc...
Bądź to bądź,
Mhm.
zabraliście krasnoluda na górę. No i strażnicy naj-, najpierw tak nieufnie na was spojrzeli, no ale że tam światło i tak dalej, wcześniej byli przygotowani, tak? Patrzą, o! Konował, coś mu się stało! Musicie go zabrać do konowała. E, to znaczy nie. Ale i tak musicie zabrać go do jego gabinetu.
Właśnie.
Konował, coś się stało, musicie go zabrać do Konowała. Dobra. Kurwa, dobre. Rafał, wpisz sobie następne plus dziesięć za to, tak?
Bądź to bądź,
Zgadzamy się z tautologią.
No i kontynuujemy wy- wymienianie się ciekawostkami lingwistycznymi.
bądź to...
Nie, ja, trzym, ja trzymam biednego Jarpena, wiesz, ciężko, bo ciężko, ale na, na łapach jakoś tam, nie wiem, czy, w ple, czy na plecach, czy, czy jak, jakby było wygodniej, w każdym razie, żeby nie spadło.
O nie, nie. Ja, ja...
Wsadziłeś go sobie w spodnie.
Będziesz chciał, Mel, żebym cię leczył. Zobaczymy.
Ty żartuję, ty tego nie słyszysz, ja siedzę w, dy w dybach i drżę z zimna.
Hmm.
To już nawet nie drżysz, podejrzewam.
O! To krasnoludy są takie lekkie tutaj?
Nie, ale ja mam cztery krzepy.
No.
Nie, bo krasnolud waży tylko sześćdziesiąt pięć kilo.
No właśnie,
No.
To jak dobre wurst mówią.
dlatego, dlatego tak mnie to bardzo męczy. Ale, ale to jest przyjaciel, to jest najlepszy człowiek spośród krasnoludów.
Człowiek?
Tak.
A to fajnie też, też fajnie powiedział.
No właśnie, Reinhardt to jest sposób myśli, to jest najlepszy człowiek spośród krasnoludów.
<laughs> Ja zawsze się ten posługiwałem takim określeniem, znaczy określeniem, tak? Zaznaczałem, w którym momencie e, człowiek mamy na myśli osobę, po prostu jednego z różnych ras, tak?
Hmm?
A kiedy mówiąc człowiek, mamy na myśli człekokształtnego człowieka, tak? Homo sapiens.
A no właśnie, bo też jest tak, że, że w wielu, w wielu ang- anglojęzycznych, tak, używa się słowa people, a w, po, po polsku byłoby to po prostu ludzie, tak?
Bo
Lud.
tak.
Ale ludzie, no to ludzie, tak? Człowiek. Rasa ludzka.
No właśnie. W języku polskim zwyczajnie nie potrzebowano dodatkowego określenia na ludzie.
No dokładnie. Ale nie, Reinhardt myśli sobie, w, łącząc te dwa sposoby. Poza tym y, kiedyś funkcjonowało w angielskim bardziej powiedzenie man, tak?
Tak.
Że ludzie, mankind, tak?
Mm.
Ludność.
Więc, a, a o ludziach, o ludzie też się mówiło my man, tak? Moi ludzie.
Mhm.
Więc on myśli, łączy to generalnie. To jest najlepszy człowiek spośród krasnoludów.
Jasne. No więc, um,
Trzeba go uratować.
Jest najbardziej, kras, jest najbardziej krasnoludzki spośród, spośród krasnoludzi, a najbardziej, za bardzo, najbardziej ludzki spośród krasnoludów, tak?
Nie.
no więc
Nie.
Pewnie nie.
yy, krasnoluda tachacie ten.
Mhm.
Strażnik w ogóle jeden opuścił posterunek i pognał do bramy. Yy, on wam chwilkę zajęło do tachania, no bo tachacie go dosyć długo. Wędrowaliście po podziemiach kilka godzin.
Mhm.
A wracanie zajęło wam dwa razy dłużej. Tak?
Mm.
Więc, więc zbliża się świtanie.
Owszem.
I ten, no ale bramę od razu wam otworzono, tam strażnik wrócił z powrotem na, na posterunek, bo on nie może go opuścić.
Mhm.
A w każdym razie boi się przyznać się w przyszłości do tego, że go opuścił. Więc wy go tachacie, ale nikt nie ten, na bramie też czekają na was i od razu was, no ten z bramy może już opuścić posterunek, więc was od razu poprowadził. Nawet zmienił, kogo zmienił? Zmienił Izaaka przy tachaniu
Mhm.
krasnoluda.
Trzymaj się, Penie, tak klepiemy go tam, żeby nie zemdlał.
I krasnolud odleciał, odpłynął już przy pająku.
Karamba.
Pająk go tam dziabnął, nie? O, trucizna! O, ale odlot. No i tyle.
Weźcie jej więcej na później!
Wzięliśmy.
<laughs> Dobrze.
Odrąbaliśmy mu kilka kończyn, które mam w plecaku i yy, ten yy, Izaak zebrał trochę jadu z kłów do mena- manierki.
Teraz Jarpen będzie dawał po kanałach.
<laughs>
Mhm.
Czemu po kanałach?
Nie, nie skminiłeś?
Nie.
No w żyłę będzie dawał.
Aha, a, no to... <laughs> To tak, to do, dobre określenie, że w żyłach.
E, no, więc ten. Za-, a obudzono medyka, tak?
No. My tam dobijamy się oczywiście, prawda, upierając się, żeby zostać przy, przy stole.
Wy rzuciliście... No, kwestionował tego, tak? Bo krasnolud was tam kiedyś przedstawił, zresztą się kręciliście i on wie, że się znacie, a jeśli się znacie na tyle, że jeszcze przytachaliście zwłoki,
Mhm. Mhm.
to ten, no, no, medyk się rzucił od razu na krasnoluda, tak? Ten zaczął badać i on tak spojrzał, spojrzał na tą nogę i on, na was, on nie przeżyje tego. Coście zrobili.
Żyje. Wiesz, dopada tam, Reinhardt do, dopada tego medyka, łapie za fraki i wiesz, tak, takim spojrzeniem przeżyje. Przeżyje. Rozumiesz to?
Chłop. A on tak, wiesz, kładzie ci rękę na ramieniu, zupełnie ignoruje fakt, że ty go szarpisz. Chłopcze, ja nawet nie wiem, co mu to zrobiło.
Pająk?
Pająk, bydle, wielka bestia, pod nami.
Wielkości stodoły.
Tak.
Ząb! <laughs>
Co? Co? Co, co powiedziałeś, Jurka?
Ząb.
Tak, krasnolud tam majaczy. Co? Pająk z zębami? Ta trucizna działa na niego strasznie. O, on, on jest już praktycznie martwy. Zresztą potrzebowałbym, nie wiem, jadu albo czegoś, żeby...
Szczerze się? Jad pająka akurat jest.
No. Dawaj mu to. Niech przyrządzi jakieś, jakieś coś. Zrób coś, człowieku. Prosimy cię.
Jak, jak, jak to jest jad pająka?
To znaczy, że jak już to bydle zdechło, to odrobinę udało mu się zebrać z jego kłów, kleszczy, cokolwiek on tam miał.
Daj, chłopcze, chłopcze, czy ty potrafisz zajmować się aparaturą?
Zębów.
I tu wskazuje na aparaturę, tam wiesz, jakieś flakoniki, rurki poskręcane, inne takie dziwactwa.
Baniaczki.
Jejku, pytanie, czy Isaac miał alchemię, czy coś w ten deseń.
Albo aptekarstwo.
No właśnie,
Ja umiem!
jak twoja postać będzie w stanie powiedzieć, jak się nazywa, będziemy dyskutować dalej.
Powiedział człowiek w dybach.
Człowiek w żelaznych dybach.
Są drewniane, widzisz? Jesteś w tak złym stanie, że nawet nie wiesz.
Ale takie ci właśnie damy przezwisko.
O, to jest dobre. <laughs> Mnie się podoba.
Zdybas.
Dobra.
Zostałeś zdybany.
E, więc e,
Powiedz, celuliku, czego ci trzeba? Czym pomóc mogę? Tak, no i biega tam Reinhardt dookoła, nie wiem, patrzy, czy, czy jakiś bandaż, czy coś.
e, patrzę, co tam Rein... A, Reinhardt potrafiłby sprzedać krasnoluda ewentualnie.
To znaczy nie, bardziej mi chodzi o takie, wiesz, yy, o, będzie się rzucał, kiedy będę mu coś robił, weź go przytrzymaj albo ułóż go po mordzie.
Nie, no ja rozumiem, no, na to ogólnie potrafisz, nie? On tam dawaj ten, e, dawaj to chłopcze, nie? I tu zaczął już ten e, palić w piecyku, tu waży wodę.
Hmm?
E, do, do ciebie mówi, rozetnij mu tą nogawkę do końca. No ten, wiesz, pan jest w szale medycznym.
No, sru z nożem, prawda, szarpie tam, żeby odsłonić ranę i maksymalnie ją od, odsłonić, tak? Żeby tamten w ogóle miał, śmigał ze swoimi przyrządami, podczas gdy ja się zajmuję takimi bzdurami typu właśnie, właśnie tam napalić, tak, wody, no bo to każdy umie.
On nie ogarnia, że tam jesteście, on tylko w powietrze rzuca komendy i w jego percepcji te rzeczy dzieją się samoistnie, bo tak powinno być.
Mhm.
No, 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 no to również pomagam.
On rzuca te świece.
I tylko pomagam, bo alchemii chyba nie mam.
I ten Reinhardt zaraz
Ja wspomagam ich mentalnie.
w ogóle jest jasno jak, no ja pierdzielę, jak w południe w letni dzień. Reinhardt tak świec naustawiał, bo jak medyk krzyknął, że świece, to, to stawiał, aż się skończyły.
No.
To ja ich tam wspomagam mentalnie, dlatego tak się nam pali.
A, a na koniec, a na koniec stanął, stanął na głowie pod ścianą, bo jeszcze, <laughs> żeby było zadośćuczynienie.
<laughs> No więc ganiacie w tym.
No.
Medyk rozciął nogę, tam grzebie. No tak, no i Jarpenie, jak to opowiadałeś? Białe do białego, czerwone do czerwonego, żółte do żółtego i wszystko będzie w porządku.
Oczywiście.
I dłubie, dłubie, dłubie. Hmm.
Chwileczkę.
Kilka chwil później, gdy słońce dawno już było e, wstało, e, do, do medyka wszedł e, adiutant kapitana. Tak spojrzał, spojrzał na medyka, spojrzał na Reinharda i Izaaka.
Mhm.
Czy nasz krasnolud się popsuł? Rzucił to bardziej do siebie niż do was.
Nie, on tak tylko leży. <laughs>
<laughs>
Patrzy, patrzy i wskazał Reinharda.
Zmęczył się. Wsta-
Czy ty jesteś w armii?
Uff.
<laughs> Jeszcze nie.
Ja jest... <laughs> Zależy ile płacą. Tak mu wspominam. Przyszedłem tutaj ratować przyjaciela. Przywlekłem go, chociażby słowo podziękowania byłoby.
Aha. To wypieprzaj za bramę. A i po drodze przyślij tu co najmniej pięciu chłopaków, bo mają robotę przy ratowaniu krasnoluda.
Ile?
Ty, na, te, na Izaaka. Czy jesteś w armii?
Rozumiem, że również mamy wpieprzać za bramę.
Bardzo dobrze. A ja idę spróbować nie wkurwić kapitana. I wyszedł.